Dzisiaj znowu grzech, tym razem precel piwny. Najpierw to naładuję do gęby oczywiście wcześniej, nakradzione te słowa i tak roześlę to w świat.
Tak postanowiłam rano przed treningiem pokazać Wam hol.
Ty to tłumaczysz, nie odchodzę, bo co, już sama, wiesz, już mam gębę, już jak skórkę śliwki, żeby przychodziły pieniądze, żeby się pojawiały w twoim życiu. Musisz je kochać.
Widok z okna hotelu. Tam z tyłu jest taka niesamowita skała, tylko teraz drzewa zasłoniły.
Pierwszy etap podróży za mną i wtedy grzeszę. Słuchajcie, wtedy grzeszę. Absolutnie grzeszę. Zobaczcie, co tutaj kupiłam sobie. I to o godzinie piętnastej. Już takie jaja. Jest pięknie. Jestem już bardzo blisko Włoch, na granicy Austrii i Włoch.
W Zdraście zawsze leje. Wyruszam w dalszą drogę. Zobaczcie, co tutaj za mną jest. Wcześnie wstałam. Dzisiaj znowu grzech, tym razem precel piwny. Właściwie podróż jest najfajniejsza przez to, że tak strasznie tutaj dużo robię grzechomierzy. Idę, idę, idę na parking. Mój włatir już tutaj gotowy, czeka, już go zapakowałam. Tylko jeszcze poszłam napić się herbatki przed drogą.
No strasznie jeszcze ciemno jest. Na polku, jak widzicie, wyruszam.
No niestety, tak wygląda szyba, czyli będę jechała przez autostrady, teraz do Włoch wjadę w deszczu. No, a potem osiem godzin jeszcze jazdy. Oczywiście będzie to trwało dłużej, bo będę się zatrzymywać, tankowanie, sikanie, wiecie. Papu, jakieś sałatki już mam nadzieję, że będą jeszcze we Włoszech, bo wiecie, tutaj jest tylko normalnie jest tylko kiełbasa, mięso, tylko trochę w wakacje.
Już przyjechałem. Słuchajcie, takie przemyślenia. Miałam o czym myśleć, bo byłam wiele godzin w podróży, nie podpięta do niczego, oprócz G P S-a. I tak mi przyszło do głowy, że przypomniałam sobie pewne rozmowy z wami. I tak mi przyszło do głowy, że muszę nakraść wszystkich słów. I właściwie już to robię. Nakradnę wszystkich słów od takich w chuj mądrych guru, guru Buddów Kate Walker, od wszystkich tych, co mają połączenie. Dzisiaj po prostu wieje tu, ale fajnie, bo może być jutro fajna pogoda. I to wszystko, i tak kichnę, kichnę w kierunku moich drogich słuchaczek, oglądaczek, tak parsknę. To będzie bardzo niekulturalne, z takim rozpryskiem, bez zatkania gęby. Najpierw to naładuję do gęby oczywiście wcześniej, nakradzione te słowa i tak roześlę to w świat, bo ciągle jest tyle nieporozumień. <laughs>
Psik. To jakiś ten kult tej pozytywności. Kult, wiesz, to, to jest Ameryka. My nie jesteśmy z Ameryki. Nie po to, żeśmy się tutaj zalogowali, żebyśmy musieli cały czas być w tej pozytywności takiej, takiej, wiesz, narzuconej. Możesz być jaka chcesz. Możesz być jaka chcesz. Tylko po prostu nie ma takiej jakiejś specjalnej sprawiedliwości, takiej jak ty myślisz. W sensie, że ty sobie tutaj wymanifestujesz i mówisz mi i pytasz się mnie, czy te ropiejące hemoroidy to da się zamienić manifestacją w żyły złota. Więc ja ci powiem, że prawdopodobnie nie. Nie masz takiej wyobraźni, zadawałabyś takiego pytania. To trzeba jakoś, spróbuj w to wleźć, dlatego będę kichać, parskać tymi nakradzionymi słowami prosto ze źródła, od Kate Walker. Od Kate Walker się nażremy tego wszystkiego, ja się nażrę i będę tak kichać niekulturalnie, niegrzecznie, bo mam wrażenie, że po każdym takim pytaniu, oczywiście to nie było dokładnie to, nie, nie zapytano mnie o te hemoroidy sensu stricte, ale tak do tego to można sprowadzić. Najlepiej połóżmy się i tak manifestujmy i bądźmy bardzo, bardzo pozytywni. Tylko skąd tę pozytywność wziąć bez tego całego działania? Idę coś kupić do jedzenia, bo chcecie może zobaczyć, ja jeszcze nie widziałam teraz. Ostatnio to w Hiszpanii, ale moje morze, to jest moje morze. Morze, moje morze. Właśnie przed chwileczką przyjechałam po dwóch dniach jazdy. Tym, taka trochę jeszcze roztrzęsła. I wczoraj w Austrii też się tak trochę zatrzęsłam. Tylko doszłam, że to nie łóżko się trzęsło, tylko ja się tak cała trzęsłam. Co po tylu godzinach, takie wewnętrzne, takie jeszcze jestem jakby w aucie. A dzisiaj to też się dziwne rzeczy działy, no ale jakoś się wszystko dobrze skończyło. To, co dzisiaj się działo, no to już pańskie jaja. Was to nie obchodzi, bo wy chcecie być pozytywni i do pozytywności wam potrzeba tutaj jak najlepszych informacji. Więc taka jest informacja, bądź jaka chcesz. Jak spotykasz taką laskę, tak się uśmiecha i taka jest wszystko i się udaje, to wiedz, że to jest klaun, który dzisiaj jest najbardziej nieszczęśliwy ze wszystkich. Tak to jest. Bo, bo jak jesteś szczęśliwa, to w ogóle o tym nie mówisz. Jak jesteś spełniona, to w ogóle o tym nie musisz mówić. A już na pewno nie mówisz o tym ludziom, którzy nie są szczęśliwi i którzy nie potrzebują twojej mordy zadowolonej. Oni potrzebują jakąś dawkę takiego współczucia. Ale nie w tym dole, tylko po prostu, żebyś ty ich zobaczyła. Żebyś ty ich zobaczyła w takiej totalnej, takim totalnym spełnieniu. Jeżeli twoim marzeniem jest, żeby się hemoroidy ropiejące zamieniły w żyłę złota, nie miej takich <laughs> marzeń. No bo wiecie, bo rusza ten program już wkrótce, dwadzieścia milionów będziemy manifestować.
dwadzieścia milionów, czyli grubo. Czyli jak ty jesteś na etapie jakimś takim chudziutkim, to ty sobie musisz to odpowiednio przeskalować. Ale ja uważam, że manifestować jakieś, jakieś malizny, po prostu trzeba to robić, nie myśleć. No. Hemoroidy po prostu zalecz, zmień dietę, od razu wprowadź więcej błonnika, mniej siedzenia, wprowadź chlorek magnezu do, do drugiej szklanki zamiast jabłczanu, bo muszą być wypróżnienia, nie można doprowadzać do żadnych. Olej kokosowy, smaruj to wszystko. To nie może mieć miejsca w takiej sytuacji. I nie zamieni się jeszcze w żyłę złota, nie od razu. Czasem jak, jak się nauczysz jakimiś metod zaradczych, oczywiście, że się zamieni. Ale póki co jeszcze nie. <laughs> Idę do organika, do sklepu. Pierwsze, gdzie poszłam, jeszcze się nie rozpakowałam, jeszcze wszystko w aucie. Naturalia już się przede mną naturalnie otwierają. Idę wcześniej jeszcze do Carrefouru, bo w tych naturaliach strasznie są brzydkie zawsze banany. Będziemy sobie tutaj gadać o takich rzeczach wywrotowych, powiem szczerze. Już dość tego, bo czasami mam wrażenie, że jestem na jakimś meetingu Amwaya. Jest cudownie, będzie cudownie, jeszcze będzie cudownie. Nie kurwa, nie będzie, nie będzie, nie musi być. Żyj. Jak chcesz, to drap strupy. Rób co chcesz. Po prostu jesteś graczką. Graczka to może grać jak chce, jakimikolwiek metodami. Jak kiedyś profesor Z na egzaminie moim wstępnym powiedział, bo ludzie zaczęli pytać, ale czym rysować ten egzamin? Czym, panie profesorze? To było na egzaminie, wszyscy struchlali wstępnym. A on powiedział, weź listek sałaty, jak potrafisz nim narysować, to jest gitara. Więc ja ci mówię, nie wchodź w tą taką przymusową, nie wchodź w ten Amway. Hurra, hurra, robimy. Wiesz, że tak z cicha pęd, coś się zmieni. Dzisiaj zrób jakiś jeden krok, nie leć od razu. Nie mów, ja, jak ja dzisiaj byłam bardzo pozytywna. Jakbyś była, to byś była. Pozytywność się rodzi tutaj gdzieś, taka jakaś, że nawet nie chcesz o tym mówić. Zwyczajne, wszystko jest zwyczajne. Im bardziej zwyczajności więcej. A tych wszystkich pozytywnych, takich kurwiających można po prostu na płasko z liścia, nie spadają. Nie spadają z twojej przestrzeni. Więc idą siać te ziarna do innych bardzo pozytywnych na takie meetingi Amwaya. Pierwsze zakupy w Lokesie. Kupiłam cokolwiek. Jestem głodna i dzisiaj oczywiście postu nie trzymam. Mam ochotę taką jazdę na serek tofu. To jest dom, gdzie zmierzam ku, ku, ku niemu. Tam widzicie go, tam taki, taki pałac. I tutaj taki mam, będę miała widok z okna mniej więcej. Na szczęście to jest bardzo blisko centrum. Tylko jak zwykle tutaj centrum blisko, tylko że zajwaniać pod górę. Ale to pesteczka, pesteczka, pesteczka. Słuchajcie, no więc, żeby nie było tylko smędzenia.
Przyrodniczego w mieście Menton. To wam powiem, że ogromna ilość z was, nie tych słuchających tutaj, ale ogromna ilość ludzi nigdy się nie przebudzi, będzie cyniczna, będzie cyniczna, jak usłyszy coś takiego. I właśnie możemy ich tak umownie nazwać hemoroidami. <laughs> O hemoroidy się dba wcześniej. Robi się pewne rzeczy, żeby się nie zaogniły, nie rozogniły, bo hemoroidy mają wszyscy, tylko nie w stanie zapalnym. Ja już nie mówię o zakażeniu, ale co za paskudny temat. Tu jak stałam przez sekundę, ugryzło mi milion komarów w kostki odsłonięte. Sezon komarowy jest taki. One są tutaj takie okropne, bo ich nie widać, tylko są takie mikro. Teraz wracam do, do mojego przekazu. Nie jest to tak na pewno. Cokolwiek by ironista nie powiedział, nie jest to tak na pewno, że gość, który pokazuje się w internetach, to jest na pewno guru. Że rzeczywiście warto to sobie przyswoić, posłuchać, że manifestuje się na każdym kroku również wielka kupa. I mogą te wartościowe rzeczy przepaść. Prawda jest w swoim milczeniu. Ile ty jesteś w stanie milczeć? Nawet w głowie, nie rozkminiać. No, ile? Tak, to jest to. To jest właśnie to miejsce, gdzie się zlokalizowałam. Akurat jak postanowiłam rano przed treningiem pokazać wam hol, to włączyła pani, tu jest taki piękny stiuk. No po prostu tu urywa dupę, no. Taka posadzka jest bardzo piękna, to wszystko są marmury, nie ma żadnych gresów, jakbyście chcieli wiedzieć. Tu wam nakręcę, jak będzie już, bo to jest jeszcze wcześnie rano, tutaj później słońce wschodzi. I, I do tego ogrodu, ja mówię, że do tego pana, co mi daje te klucze, y, jardin exotique. On tak patrzy na mnie i mówi, że dla mnie no to exotic. <laughs> Ale tutaj to nie jest żaden exotic, tylko normal. Jardin normal. I to są schody, mieszkam na pierwszym piętrze i są jeszcze dwie windy. Także naprawdę luzacko. I tu jest recepcja. To tak już wychodzę. Do, aha, to do tego, aha, tutaj mam coś przycisnąć, wiem, pan widzę, że... O, merci. A poubelle, poubelle. Okej, okej, merci. Jest super. Tu mam parasol, ale nie przy sobie, kurde.
Pan się ze mnie śmieje. Nie wiem, dlaczego ten cały czas się ze mnie śmieje. Musiałam zaparkować tyłem. A wiecie, że ja w parkowaniu tyłem to nie jestem mistrzem, tym potworem, który nie ma kamery cofania. I żeby nie wjechać na tego, nie? No, tak se stoję. To na pewno coś mi naleci teraz na auto. I tu jest zapach. Ja zapominam o tym zawsze. I jak tak otwieram już przy tej autostradzie, tutaj dojeżdżam, to myślałam, że może wyperfumowali autostradę. A to po prostu wszystko tak pachnie niesamowicie. O, teraz może zobaczycie te, te freski, to wszystko. Piękny jest ten pałac. Ktoś tutaj miał w chuj kaski. I bardzo fajnie tutaj ludzie, strasznie mili i w ogóle. Pan mnie nawet Porsche nie przejechał. No, jakbyście nie wiedzieli, to ja zarządzam pogodą w Europie Zachodniej. Miała być tu ładna pogoda, ale nadjechałam. No to sobie deszczyk zaiwania. Wszystkie te włosy pochowałam, no bo muszą mi tu jeszcze służyć. Nie zamierzam iść od razu do fryzjera. Biegniemy nad morze, a potem muszę zrobić takie podstawowe zakupki. Na duże zakupy to się wybiorę potem. No dobrze, już was nie nudzę prywatą. Będę was zachęcać do większego spojrzenia na siebie z miłością, nie wyrzucania sobie ciągle tego, że ty nie jesteś taka hop do przodu, taka pozytywna, tak mnie napierdalasz tym śmiechem, tym Amwayem, tym hip hip hurra. Mamy teraz taką sytuację, że rozkmin, kiedy jesteś taką suką, kiedy wychodzisz z tej swojej mocy. Rozkmin to, kiedy chcesz, żeby on wrócił, przyczajasz się, udajesz, że to z miłości, w rzeczywistości chcesz się odegrać. Masz ego niezwykle urażone. To są rzeczy, które warto sobie uświadamiać, bo z jednej strony ty jesteś niepozytywna i okej, nie musisz być pozytywna ciągle. Pozytywność jest przesądem burżuazyjnym i jest amerykańska. To nie wynika w naszej narodowej gburowatości. No kurde, źle poszłam. No oczywiście, że źle. No trudno. Nie zgubię się, tu się trudno zgubić. Jaką mam dla ciebie pigułę? Piguła jest dla ciebie taka, żebyś sobie badała siebie w środowisku. Cały czas jest ta konfrontacja z tym zewnętrzem. Jak sobie wybuchasz, to sobie wybuchasz w odpowiedzi na to zewnętrzne. Ja chcę, żebyś, żebyś ekspandowała, ale w odpowiedzi na siebie. Żebyś była w ekspansji w odpowiedzi na siebie. Żebyś potrafiła znaleźć ciszę w sobie. Żeby cię tak wszystko nie wytriggerowało, jak to mówią z angielska. Na przykład to, że ty nie możesz spać, bo hałasuje sąsiad. Kiedyś byłam dokładnie taka. Nie mogłam spać, bo hałasował sąsiad. I musiałam załatwiać sprawę. Chodziłam, uciszałam. Obecnie sąsiad może urządzać dyskotekę. Ja mówię o domach nawet obok. Odszukałam ciszę w sobie i jest taki paradoks, o którym wspomina Vadim Zeland, że w związku z tym, że tak jest, sąsiedzi przestali hałasować w ogóle.
Ale to dla mnie i tak nie robi, bo ja mogę zasnąć w klubie, dyskoteki już nie ma. Po prostu odszukaj ciszę w sobie, odszukaj miłość w sobie. Musisz to odszukać w sobie bogactwo. Jeżeli nie znajdziesz tego bogactwa w sobie, kija z tego będzie. Nic. Jeżeli ty nie odnajdziesz w sobie bogatej laski, kochającej, która wie, że może się podzielić z drugim człowiekiem, umie współodczuwać, umie współczuć, ale nie jest empatyczna. Jej powieka nie drgnie, jak słucha o tym, co się dzieje w Jemenie Południowym. Nie wiem, czy jeszcze jest Jemen Południowy. Po prostu znajdź w sobie te vibe, znajdź w sobie te frekwencje. Są tam, są tam. Przysięgam ci, że są. Wiesz dlaczego? Dlatego, że byłam dokładnie taka sama, gotująca się na wszystko. Ten mnie wkurwiał, tamten mnie wkurwiał, ten mi się wydawał debil, idiota. Teraz nawet jak mnie ten hejt wkurzy, zwalam sobie, ale jakby przez taki śmiech, śmiech z siebie, że, że proszę bardzo, proszę bardzo, jaki guru, bez bucików guru, taki guru, a bez bucików chodzi. Po prostu to wszystko jest beka. Jakbyś zobaczyła, że Kate Walker od rana do wieczora cię kocha, a jednocześnie się z ciebie strasznie śmieje, bo widzi te twoje podrygi, te twoje... I właściwie o tym dzisiaj chcę ci powiedzieć.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Kontynuujemy. Przede mną kasyno. Kasyno Mentą. I za kasynem jest morze, to wiecie. Powdychamy sobie jodu z tym waszym noskiem. Ale tutaj nie ma tyle jodu, co w Polsce. Musisz być pozytonem w przyszłości. Czyli najpierw musisz w sobie odszukać to bogactwo, tę miłość, to zdrowie. W sobie odszukać to zdrowie. Czy to nie jest prostsze od tego, niż by ci się mówiło, bądź amwayowska, bądź, uśmiechaj się, klaszcz, idź, idź, uwierz tej lasce, co przychodzi i mówi, że jest tak zajebiście. No to tej lasce nie idzie wszystko zajebiście. To jest klaun, ale nie pocieszaj się tym, tylko współczuj jej, zobacz ją. Morze jest cieplutkie, kochane. Hotel Azur. Jesteś świadomością? Jesteś tak naprawdę Kate Walker w serwerowni. Masz moc. Jesteś wielopoziomową, wielopłaszczyznową istotą, podróżniczką, turystką w czasie i przestrzeni. Ale dopóki śpisz, dopóki sobie tego nie uświadamiasz, to wszystko interpretujesz, po prostu chemię ciała interpretujesz, czyli te emocje interpretujesz jako miłość i ta cała opisowość, co ty nie czujesz, to poczucie niezdrowia, ta opisowość. Opisujesz swoje niezdrowie, brak pieniędzy, opisujesz, opowiadasz o tym, jak to nie masz pieniędzy, jaka ty jesteś biedna.
Czasami się tam jeszcze dodaje, jak to inni. I to wszystko to jest mental. To jest to wszystko, co się w tobie urodziło w dzieciństwie, te wszystkie wady główne, te wszystkie rzeczy, które niekoniecznie obiektywnie by dzisiaj nazwała traumami, ale wtedy w umyśle dziecka się zakodowały jako traumy, kiedy urodziło się ego i nie dało się już tego inaczej zinterpretować, tylko poprzez pryzmat ego. Więc to wszystko bierzesz za te uczucia. W rzeczywistości to jest chemia twojego ciała, w rzeczywistości to są emocje. To nie są uczucia. Ciągle jesteś poniżej splotu słonecznego żółtej odwagi. I jeżeli taki związek się rozwala, to tobie brakuje właśnie tych emocji, tego ścisku. A chemia zawsze opadnie. I jeżeli opadnie u ciebie pierwsze, to ty to jakoś usiłujesz racjonalizować, tłumaczysz. A jeżeli upadnie pierwsze u partnera, ty to tłumaczysz często, nie odchodzę, bo co, już sama, wiesz, już mam gębę, już jak skórkę śliwki, co mi się teraz przydarzy, jaki by nie był ten, to jest przynajmniej. I tworzy się taka paskudna historyjka, kolejna, kolejna. O tym nie mówisz, pewne rzeczy, pewne myśli są bardzo, bardzo skrywane, bo czujesz, że to są troszkę chujowe myśli. Ty taka nie jesteś, nie? Jakby się skierowała do swojego serca, jakby ci się udało wyskoczyć wyżej, jakby ci się u- udało porozumieć z tą ciszą w sobie, to byś zobaczyła siebie bogatą, naprawdę bogatą. To byś zobaczyła, czyli byś synchronizowała frekwencję odpowiedzi. Ktoś ostatnio zapytał, jak to zrobić, żeby synchronizować frekwencję pytania z frekwencją odpowiedzi. Źle zrozumiałaś. Frekwencje pytania wynikają z oporu, wynikają z kontrastu i bardzo dobrze, bo oznaczają ja chcę, ja, bo ja nie mam. Bardzo dobrze. One nie mogą być identycznie wibracyjne jak odpowiedź, której już mam. Mam, więc nie muszę prosić. Mam, więc nie muszę pytać. Mam, więc już nawet nie pragnę. Nawet o tym nie marzę, bo to mam. Ta odpowiedź ma taką wibrację i ty masz się dostosować tylko do wibracji odpowiedzi. Energią żeńską. Otworzyć się na wzięcie. To już jest twoje. To już jest twoje w chwili, gdy zadałaś pytanie. W chwili, gdy wysłałaś prośbę. W chwili, gdy byłaś przez ten moment w tym dole skupiona na tym kontraście i wtedy to określiłaś. Ale potem już zupełnie nie musisz się tym zajmować. I wszechświat ci nie będzie. Ile byś nie naopisywała, ile byś nie nagadała się o tym dole. Jak to kurwa tobie jest wyjątkowo źle. Nikomu tak nie jest. Jesteś ofiarą wszystkich ofiar. Oni dostali, a ty nic z domu, nic, nic. Bo ma tak być. Bo od początku masz takie zadanie w tym logowaniu. Jak wyskakujesz już do tych uczuć tworzących, to ci już nic nie przeszkadza. Jak wchodzisz w tego wajba twórczego, to wszystko się nie liczy. Dlaczego Niki Lauda spalony, z uchem jednym wypalonym do cna, nie wiem, on umarł na nerki. Ile lat pokonywał nieprawdopodobne rzeczy.
Każdy inny się po prostu by załatwił. On wchodził do wiru. Ile razy wsiadał do auta, wchodził do wiru. Kiedy mu się wymsnęło, kiedy wypadł z wiru podczas jazdy. Dopóki siedzisz w wirze jako twórca, nic ci nie będzie. Oczywiście w tym wirze nie można być długo, nieskończoność. Nie po to tutaj jesteś, żeby jak Zosia z Dziadów unosić się pięć centymetrów nad ziemią, bo dotknij, że tej ziemi, jesteś przy D, ciężej się, bo to jest podskakiwanie przy bieganiu. Przy bieganiu połowę drogi mam oderwaną w ogóle nogami od ziemi. Dostaję takiej wolności energostatycznej. Odrywam się od ziemi, tym się różni bieganie od chodzenia. Dlatego chodzenie nigdy nie jest tak nieprawdopodobne, niesamowite. Jest moment, kiedy jestem obydwoma nogami w powietrzu. Tym się różni bieganie od chodzenia, nawet bardzo szybkiego. A to jest oczywiście dygresja, czyli współczucie dla siebie, kiedy naprawdę kochasz tego człowieka.
Link do fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, mojego autorstwa znajdziesz gdzieś tutaj pod tym filmem. Mega, to działa, prawo założenia działa, prawo przyciągania działa.
Więc współczucie dla siebie, kiedy naprawdę kochasz tego człowieka. Oczywiście tu jest trzy D, jest, są zasady gry. Z facetami są zasady gry i dobrze jest, kiedy je poznasz. Nie można mu powiedzieć, słuchaj, ja jestem istotą, jestem mocą, też ta cała chemia opadła z ciebie i po prostu zobaczyłeś świat taki, jaki jesteś, ale nie zauważyłeś, że jesteś tą świetlistą postacią, on do niego mówisz. I ja ci mówię, że jesteś nim. To nie zadziała, bo on się będzie trzymał Matrixu, trzymał testosteronu, tego swojego synkretyzmu, eklektyczności w pojmowaniu kobiet. To tak, matka to, żona to, kochanka tamto. Wiecie, tak jak nic się nie zmieniło od greckiego stylu postrzegania, tylko że tam jeszcze byli chłopcy do kochania. Taki totalny miszmasz. Ale to może od tej ołowicy. Ołowiu mieli wszystkie akwedukty ołowiane i mówi się, że zniszczył ich mental ołów, zniszczył im nie tylko mental. Stali się strasznie emocjonalni, strasznie podjarani seksem i tym wszystkim. Kasa ma cię nie podjarać. Po prostu w swojej ciszy jesteś bogaczką. Masz ją tyle, ile potrzebujesz na to wszystko, co robisz i nie boisz się mieć więcej, dużo więcej i wiesz, co z tym zrobić.
No więc nie zdziw się, że w takiej sytuacji manifestujesz nie to, czego chcesz. Cały czas manifestujesz rewers, tak? A chcesz awers. Musisz to wszystko odwrócić, zrobić taką przestawkę. Zrozumieć, że tam już jest, wiecie, to jest ta Italia za tą górą. A to jest piękne Menton.
Cudne to miasteczko, te kolory.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
To, co ci się wydaje. Ale Pepsi, ale ja tak to czuję, ale ja to też wrzodziejące hemoroidy. Ja chcę zamienić w żyłę złota, bo przecież mówiłaś, przecież to manifestuję. Ja chcę tę ranę od tego cukru, tę ranę taką magiczną, żeby ona uzdrawiała ludzi wszystkich, żeby mnie uzdrowiła. Ja się czuję kijowo, słabo, beznadziejnie. Chodź ze mną, Pepsi, do tego dołu. Kate, zawołaj Kate Walker. Masz do niej jakieś tam, masz do niej jakieś te smykałkę, coś masz do niej, nie? Masz z nią jakiś kontakt, proszę cię. Niech ona też zejdzie tutaj. Ja tu siedzę. Ja tu będę zawsze siedzieć. On mnie rzucił, kasy nie mam, zdrowia nie mam. I to, i to po prostu, i to się ma nazywać manifestacja. I mówisz, że ja cały czas sobie to wymanifestowałam? <laughs> Serio? No dobra, dość tego teatrzyku. Patrzmy na baobab. <laughs> Fajny ten baobab. Są tak abstrakcyjne te drzewa. <laughs> Takie grube bulwy. Palemki. Z dzwonnicy nam teraz zabiło. No to jest port. I tutaj więcej będę tym razem biegać w porcie. Będzie ciszej. Jest fajnie, ale od czasu do czasu polecimy, pobiegniemy na trasę Le Corbusiera, żebyście nie myśleli. Robi się już upalnie bardzo, ale deszczyk jeszcze siąpie. Tu nie ma takich wypasionych jachtów, jak kawałeczek dalej, dziesięć kilometrów stąd.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
Być może cię zdziwi, bo tak jak ci powiedziałam, żebyś nie traktowała tego sąsiada, że to jest złe wahadło. To jest wahadło, które chcecie wytrącić ze spokoju. Tak samo pojawia się wahadło pieniędzy. Ale czy ty masz nie lubić sąsiada, czy ty masz nie lubić pieniędzy, czy ty masz w ogóle kogokolwiek nie lubić, żeby przychodziły pieniądze, żeby się pojawiały w twoim życiu. Musisz je kochać. Tak, wszystko od dupy strony. Musisz kochać. Musisz kochać tego gościa też. Nie możesz, jak jesteś z nim, cały czas myśleć o strachu, ścisku, o rozstaniu. Nie możesz, jak masz Pieniądze, myśleć o strachu, o rozstaniu z nimi. Po prostu musisz się umieć cieszyć, czyli nie emocjonować, tylko współczuć. Współczuć jemu, współczuć pieniądzom, współczuć zdrowiu. Nie możesz robić ze strachu tylu rzeczy. Wszystko sprowadza się do miłości. Ludzie, którzy robią kasę ze strachu, nie kochają tego, co robią, nie mają jakieś wolty do pieniędzy, nigdy nie mają tych pieniędzy tyle, ile by mogli mieć. Ty po prostu źle to rozumiesz. Pieniądze masz kochać, jego masz kochać. Będą do ciebie lgnąć. On instynktownie wie, że to była u ciebie tylko chemia. To jest chemia. Ty się boisz. Jesteś chemiczna. Jesteś emocjonalna. Ty musisz opowiadać. On ci musi o tej miłości ciągle opowiadać. Zamęczasz ludzi, tak jak potem ją stracisz, to zamęczasz innych opowieściami o tym. To nie znaczy, że raz nie możesz opowiedzieć. Najpierw sobie wykup sesję i ktoś wysłucha cię za pieniądze, se zarobi. Będzie fifty fifty. U kogoś mądrego, jak ja, dam ci ogromną paczkę współczucia i wytłumaczę ci wszystko, o co kama. Na przykład, ale równie dobrze możesz iść po prostu do psychologa, do psychiatry. Gdzie tam chcesz, psychoanalityka. I do, mniej więcej do tego się sprowadza. Dopóki będziesz siedziała w czerwonych procesach ciała poniżej splotu słonecznego, w tych emocjach, w tych strachach, tego wszystkiego, to potem jeszcze się pojawiają, prawda, te czerwone procesy ciała. To wiecie, te wszystkie stany zapalne, przewlekłe, choróbska, tak zwane cywilizacyjne. I jeszcze idziesz do lekarza po diagnozę, która to pogłębi. I taki syfek, nie, się tworzy. No. Dzięki waszym C C, zostawianiem śladu węglowego, bo przecież i tak tu jestem. Ja cię bardzo o to proszę. Nawet jak nic nie skorzystałaś, to i tak jakiś vibe złapałyśmy, jakąś frekwencję. W każdym razie żebro lajkuniam. Zostaw proszę ślad węglowy, to C C C. Do rychłego.